Cześć, witajcie. Dzisiejszy temacik skrzynie. Jak widzicie, są to skrzynie, tylko dziś porozmawiamy troszeczkę o temacie takim budżetowym, innym niż zwykle. Zazwyczaj pokazuję skrzynie modułowe, systemowe, które się łączą ze sobą i tak dalej, i tak dalej, gdzie przywozimy je z miejsca na miejsce. Po prostu ułatwia nam użytkowanie i transport. Dziś pokażę Wam inny troszeczkę temat skrzyń. Dzisiaj pokażę Wam tak zwane skrzynie, można powiedzieć, że budżetowe, ponieważ ani się nie łączą z niczym, ani nie są modułowe, są po prostu skrzynkami do codziennego użytku. Każdy z nas ma jakiś temat, który zawsze przywozi gdzieś w bagażniku, czy to narzędzia jakieś podręczne, samochodowe, czy gdzieś w warsztaciku, czy nawet w domu, gdzie nieraz potrzebujemy jakieś podstawowe narzędzia, kombinerki, śrubokręty, jakieś szczypczyki i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś przychodząc na święta, wymieniamy baterie w zabawkach, gdzieś taki podręczna ta skrzyneczka zawsze jest potrzebna. I tutaj dziś taki temat właśnie fajny, ponieważ pokażę Wam bardzo lekką skrzyneczkę, bardzo pojemną, a zarazem bardzo, ale to bardzo tanią. Keter poszedł w taką fajną serię z serii Pro Series, zobaczcie, gdzie mamy tutaj naprawdę bardzo fajne skrzyneczki w bardzo dobrej cenie i możemy tutaj zaadaptować sobie wszystko, co żywnie nam się podoba. Jeżeli chodzi o budowę, zobaczcie, jest to dość nietypowa budowa, ale powiem Wam, że naprawdę bardzo fajna. Tutaj mamy bańciaste wstawki, co naprawdę daje bardzo fajny efekt końcowy. Mamy bardzo fajną rączkę. Bardzo fajna rączka. Rączka jest tutaj taka fajna, przetłoczona. Mamy taką alo gwint.
gdzie naprawdę bardzo pewnie się trzyma. Jest to rączka plastikowa, nie mamy tutaj nic ogumowanego, ale tak jak mówię, jest to skrzyneczka budżetowa. Ona jest oczywiście składana, chowana, w niczym nie przeszkadza, zobaczcie. Od góry logo Ketera. Nie mamy tutaj metalowych trzpieni, mamy z tyłu dwa trzpienie z tworzywa i mamy z przodu aluminiowe zapięcia, co jest naprawdę ok. Otwieramy. W środku nie mamy ani uszczelki, ani jakichś tam zabezpieczeń. Oczywiście każda skrzynia Ketera wystaje pokrywa poza obrys skrzyni, więc pada deszcz z góry, nie ma takiej opcji, żeby nic do środka się dostało. W środku mamy w zestawie tackę. Tacka jest troszeczkę nietypowa, powiedziałbym, ponieważ tacka jest taka typowa, przygotowana pod majsterkowanie, tak szczerze mówiąc, ponieważ mamy tutaj wejścia na bity, zobaczcie, mamy tutaj wejścia na 6 bitów, mamy tutaj fajną, przetłuczoną, ryglowaną powłokę, dzięki temu tutaj nasze elementy się nie przesuwają z miejsca na miejsce. No i mamy z drugiej strony również takie wejście na jakieś tam szmery, bajery. Jeżeli chodzi o wymiary tacki, tacka jest po całej szerokości naszej skrzyni. I mamy tutaj 36 na 27. Jeżeli chodzi o głębokość, to jest około 4,5 cm. Kawał tacy. Kolejny temat, środek. Potem już mamy środek pusty, czyli mamy pełną przestrzeń, zobaczcie. Pełną przestrzeń, żeby zagospodarować naszą skrzyneczkę pod różne akcesoria. Jest to naprawdę bardzo fajny kawał konstrukcji. Jest ona na tyle przetłoczona, na tyle przemyślana, że tutaj śmiało można na niej stanąć. Oczywiście producent tego nie zaleca, ale myślę, że na chwilę jakby nie siadać, nie stawać centralnie na środek, stajemy po bokach, śmiało naszą wagę wytrzymają. Ale oczywiście nie robimy tego. Jeżeli chodzi o wymiary w środku. Wymiary w środku, tak jak tacka, 28, 36,5 i głębokości mamy 15 cm plus jakieś tam 2 cm w pokrywie. Więc naprawdę bardzo pojemna tacka. Zobaczcie, tutaj mamy pokrywę, która się blokuje, więc też jest spoko. A w takiej cenie, jaka jest oferowana przez producenta, moim zdaniem jest naprawdę bomba. Powiem wam jeszcze wagę, bo waga was zaskoczy. Oczywiście waga z tacką, żeby nie było. Już ważymy. Waga z tacką to jest zaledwie kilogram 380. Waga bez tacki. Waga bez tacki To jest kilogram 114. Więc sami widzicie, sama skrzynka waży naprawdę niewiele, a dzięki właśnie takiemu zastosowaniu jej w różnych warunkach powiem Wam, że naprawdę zrobi robotę. Oczywiście tutaj na naklejce macie wszystkie wymiary podane, jeżeli ktoś by tam szukał. Oczywiście na stronie producenta też wszystko jest tam ogarnięte. Możemy ją zakupić na Allegro, możemy zakupić ją na różnych tam portalach. Ja oczywiście zapraszam Was na keter.pl. Zajrzyjcie, obejście, jakie mamy tam jeszcze ciekawe elementy takiego właśnie budżetowego rozwiązania. Bo z tego co pamiętam, to chyba te skrzynki są chyba w dwóch albo w trzech rozmiarach. Ja jedną skrzyneczkę mam już zagospodarowaną pod takie podstawowe grajdoły, gdzie mam zawsze pod ręką i powiem Wam, że to jest naprawdę mega, ponieważ tam, gdzie potrzebuję takich podstawowych grajdołków, to uwierzcie mi, że taka skrzyneczka budżetowa naprawdę świetnie się sprawdzi. Tyle w temacie. Dajcie znać w komentarzach, czy taki sens skrzynek budżetowych jest ok, czy nie. Czy zawsze używacie skrzynek systemowych. Ja osobiście uważam, tam gdzie nie trzeba tych skrzyń systemowych, to takie budżetówki w zupełności wystarczą. Tyle. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć.